Ileż tu ludzi?
Szukamy Orfeusza. Orfeuszu, Orfeuszu!
Daj spokój, trzeba to logistycznie zaplanować, a nie wrzeszczeć. Pomyślmy, od czego możemy zacząć?
Przejdźmy się po prostu wzdłuż tej alejki, gdzie są ludzie. Może Eris coś wyczuje.
O tak, coś czuję, że wyczuję. Chodźmy.
Patrzcie, jakie zacne szaty.
A weź to, zostaw, to dla ludzi.
Fakt, nie jest to boskie odzienie, a ja tu nadal nic nie wyczuwam.
Ale ja wyczuwam. Wiatr, morskie fale. O tak, czuję morze. Za mną, szybko, szybko. A co tutaj się dzieje?
A co ma się dziać? To jest sklep rybny, podać coś?
Co? Jak? Bogowie, o bogowie, co za straszne cmentarzysko morskich stworzeń. Moje serce szlocha.
No już, już, Posejdonie. Jakoś dasz radę. Zaraz o tym zapomnisz. Musimy się skupić na poszukiwaniach.
Patrzcie, Posejdonie, to ci na pewno poprawi humor.
A cóż to takiego? I po co to zakładać na twarz?
No weź, nie wiesz co to? Okulary przecież.
No ale po co nosić okulary, w których gorzej widać, a nie lepiej? Narcyzie, możesz się na mnie tak nie gapić?
Jak mam się nie gapić, skoro w twoich okularach widzę swoje boskie oblicze?
Słuchajcie, ja wiem, o co chodzi. To są okulary do spania.
No tak, jasne, to by pasowało.
Fajne to. Weźmy sobie po jednej parze. Tak, na pamiątkę z ziemi.
No dobra, zrobiliśmy sobie spacer, mamy pamiątki.
No i nic nam z tego nie przyszło. Nigdzie nie ma ani śladu Orfeusza. Nie wiem, co mamy dalej robić.
Tylko się nie rozpłacz z tej bezradności. Eris, nic nie zobaczyłaś? Żadnych wizji?
Pusto, cicho i głucho.
A co ty tam, Eris, chowasz w kieszeni?
A to, no skoro już pytasz...
Zobaczcie, jabłko wyniosła z targu.
Jakiś człowiek mnie poczęstował dorodnym ligolem, to czemu miałam nie brać? Uwaga, łapcie jabłuszko!
Jest moje!
Nie, bo moje.
Odsunąć się, to moje jabłko.
Orfeuszu, Orfeuszu!
Przepraszam, Szuka pani Orfeusza?
Tak, a skąd pani wie?
Skoro wrzeszczysz Orfeuszu na cały targ, to wszyscy wiedzą. Czy pani mogłaby nam pomóc znaleźć Orfeusza?
Musicie pójść prosto, potem w lewo, w prawo, znowu prosto. O, tamtędy. A po drodze kogoś jeszcze zapytacie.
Tak zrobimy. Dziękujemy. Posejdonie, czy możesz dziewczynom zabrać to jabłko i gdzieś je schować?
Dobry pomysł. Inaczej się nigdy nie uspokoją. Hera, dawaj jabłko. No dawaj, dawaj. Dobra, mam je.
Oddawaj mojego ligola.
Zostaw mnie. Hej, to boli.
Słuchowisko stworzone przez seniorów w ramach warsztatów zrealizowanych dzięki wsparciu miasta Lublin.